Zagrają Organek, Tymon Tymański i Paluch. Na scenie wystąpią także poznańskie kapele i koniński zespół Father Friends. Koncertowo przebiegnie Ślesin Lake Festiwal, który odbędzie się w najbliższy weekend od 6 do 8 sierpnia. Chętni będą mogli także wyruszyć w rejs z Pawełkiem w towarzystwie DJ-ów oraz wziąć udział w kweście i licytacjach. W ten sposób wesprą Sławka Wanata, prekursora konińskiego hip-hopu, który walczy o odzyskanie sprawności.
Licytowane bilety, jest ich niewiele, bo tylko 40. Natomiast no, ja akurat też byłem zwolennikiem tego, żeby włączyć turystów i osoby, które mają działki, mają motorówki w ten rejs. Zdecydowaliśmy, żeby była to godzina wcześniejsza, więc statek wypłynie o godzinie 20:30. Z niego będzie leciała muzyka i DJ będzie fajnie grał.
Rehabilitacja jest konieczna, aby 43-latek, który w wyniku pęknięcia tętniaka doznał rozległego wylewu i udaru, stopniowo mógł wrócić do zdrowia. Na efekty trzeba będzie poczekać, ale już teraz wiadomo, że leczenie przynosi rezultaty.
Był taki fajny dzień, że rehabilitantom udało się uzyskać to, że Sławek na chwilę z pomocą takich ortez na nogi, ale po minutkę, dwie minutki stał sam, więc to jest ogromny sukces, uważam. I to świadczy o tym, że ta rehabilitacja jest skuteczna, tak? I że jest szansa na to, że Sławek będzie chodził, będzie funkcjonował. Mało jeszcze mówi, ale po prostu ja widzę, że wszystko rozumie, po prostu wszystko rozumie, natomiast no jest gdzieś taka, ja to nazywam w takiej trochę skorupie jest, przez którą musi się po prostu wydobyć.
Akcjom organizowanym na rzecz Sławka Wanata towarzyszy hasło Razem dla Cypisa. Oprócz zbiórki na portalu siepomaga.pl w mediach społecznościowych została uruchomiona specjalna strona, na której prowadzone są licytacje.